Dobra, czego zgasić? Dobra, wypakuj koła.
Tatuś mogę... Okej.
Kurde, wiesz, jak kiedy w to grałem ostatnio w My Summer Car?
Kiedy?
Z 2 lata temu.
2 lata temu to był 2015. To nie?
Kurde, pół, wcześniej, jeszcze wcześniej, jak wybory Trumpa były.
Trumpa?
No.
To 1980.
Nie, 3 lata temu mi się zdaje, że ten.
A, to jaki rok był? Położę tutaj.
20?
20. To nawet się wtedy nie urodziłem.
Nie no, jak grałeś ze mną jeszcze też.
Ale się urodziłem w 2017.
No widzisz?
To różnica, ne?
To ile lat masz?
6.
I pół?
6,5, no. Myślałem, że będę starszy w tym roku.
Co każdego dnia jesteś starszy.
Tak, jestem większy i starszy i mądrzejszy.
No, a po kim jesteś taki mądry?
Po tatusiu.
No brawo.
Jest jaki dzień? Monday.
Monday, brawo. A po holendersku?
Mandach.
Ślicznie. Skąd ty wiesz takie rzeczy?
Jest Monday, ale to nie jest piątek.
A piątek jak jest? F.
Friday.
Brawo!
Okej. Co robimy? Idziemy, nie idziemy spać. Pierwsze napijemy.
Wody się napij, a nie browaru.
Czekaj, tylko browaru wyjmę.
No widzę, że już jedną łyknąłeś.
Tak przez przypadek, bo się interesuję do grafiki i long drive. Na się podnosi wszystko.
Gdzie ty jedziesz? Zostaw tu traktor.
A nie, wyciszę. Nie jadę nigdzie, tylko chcę wyciszyć. To było moje wyłączenie radia.
Mhm. Dobra, idź się napij wody, nie browara.
Wycisz.
Został zapalone światło i przynajmniej gdzieś, żeby było widać, jak wstaniesz.
Teraz mam iść położyć spać? No, gdzieś, a, to
Która jest godzina? Zobacz na zegarze. W kuchni jest zegar.
Wiem.
No prawie 10. No możesz iść spać. Tylko zostaw gdzieś zapalone światło tutaj. A bo są jeszcze korki, kurde, czy trzeba. Dobra.
Łazienka się wysikam.
No.
W kiblu można zapisać.
Mhm. No ale nie zapisuj, bo jak wstaniesz, to będzie ciemno, bo to przesuwa czas.
Wiem o tym.
Kiedy gość z drewnem dzwoni? We wtorek, nie?
Tak. Wtorek.
No dobra, to zasuwaj ten. I później trzeba będzie, jak będziemy budowali Satsumę, to trzeba będzie nasłuchiwać telefonu.
Hajajam.
Pijak pewnie.
Wstań.
No, weź czaśnij telefonem. A już się wyspałeś?
Tak.
Łapanie, dobra, to dawaj światło do garażu i lecimy z tematem. No gdzieś tu był włącznik. O, dobra.
Zamykamy ten. Halo. Zamykamy.
Teraz zaczyna się najciekawsza część.
Czyli składanie Satsumy. Toolbox. Pyk. To nie wiem co to. Pierwsze zaczyna od bloku.
Od bloku.
Jest tu.
No.
Potem od...
Camshaft.
Co to kamsa?
Wałki.
A wałki. To wały są gdzie są wały?
Taki wałek.
A wałek, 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 wałek.
Tam, tu, no.
To jest wałek.
Nie, to, no te, no.
To jest wałek? Okej.
No ten też. Dwa nam są potrzebne. To jest wał główny, ale nam też wałek jest potrzebny.
Tak.
O, to, no.
To jest wałek. Zamontujemy to pierwsze?
No.
Pyk. Trzeba tego dokręcić.
Zobacz, czy się go...
Toolbox.
Nie, to nie. Teraz łożyska. A to też możesz.
Nie, czekaj, to...
Otwórz.
Halo, otwórz.
Teraz łożyska.
Czekaj, co... Jak się wybierało kluczy?
Panewki. Dwójka.
A, dwójka?
To tryb narzędzi, no.
Okej. Okay. To? Ten klucz to ten...
Go się przykręca? Nie. Nie wiem.
Tak się przykręca go.
No faktycznie. To siódemki chyba to były klucze.
Siódemka, to jest poznaczone. Szóstka, piątka, ósemka, mam siódemkę.
No dobrze, masz siódemkę.
Nie, siódemka nie jest.
To czy gdzieś nie, no, piątka może nie, szóstka?
Szóstka?
Kręć.
Też nie.
To większy, może dziewiątka. No to na pewno nie.
Piątka.
O, ty faktycznie. Patrz, tu masz tryb myszki, masz tryb, czekaj. Tak? I możesz sobie, no, i możesz sobie rozpędzić kółko i on się samo wkręci, wiesz?
Ono się samo wkręci.
No, to jest myszka do My Summer Car.
Jezus, jaka to jest genialne. Ja nie mam takiej myszki.
No widzisz?
Szkoda.
No.
Wkręcę.
Odkręciłeś troszkę.
Ale wolę normalnie wkręcać.
Tak? To czekaj.
Czekaj, czekaj. Nie ma z drugiej strony.
Nie no, tylko z jednej strony.
Ej, co się...
No, możesz wał teraz dać, to co wziąłeś wcześniej.
Jeden. Wał główny. I trzeba go zabezpieczyć.
No ale to musisz silnik obrócić.
Wiem, czym trzeba go zabezpieczyć. O kurde, silnik mi spadł. Pyk. Pora na silnik.
Mhm.
Pora na obrócenie, ale tego się samo obraca. Pora na silnik.
No.
Pora na wał. Pora na silnik.
Panewki.
Które to są panewki.
No tu. Te trzy. Raz, dwa, trzy. Nie to.
To są panewki.
No.
Numer pierwszy.
I do panewek ci idzie klucz numer 9.
Aha, okej. Okej, czyli czytasz podpowiedzi, czy nie? Bo ty nie pamiętasz za bardzo.
Pamiętam mniej więcej.
No, ale też mówisz podpowiedzi, bo nie pamiętasz, jak się robi.
No i teraz dziewiątka, klucz.
Dziewiątka. Dziewiątka, pyk.
Mhm.
Prawda.
To tak masz tryb wkręcania. Tu tym klikasz.
Pokaż.
O.
Tam zrób. <laughs> Ty, genialne. A.
Rozpędź kółko delikatnie. Tylko nie klikaj w niego, tylko po prostu je rozpędź.
Możesz ty rozpędzać?
No to. Czekaj.
Czekaj, nie, ja wolę normalnie. Też ja wolę normalnie.
Mhm.
To są najważniejsze rzeczy.
No i tak, katalog tam wyciągamy to.
No, tam jest trabant.
No.
Załóżmy się.
Tak.
Ale dziwny trabant, bo ma dziwne coś na sobie.
To jest.
Stuningowany trabant.
Gaźniki się mu nie zmieściły pod maską.
No.
Okej, zakręcone.
Dobra, teraz potrzebujemy tak, kurde. Tłoki.
Tłoki, tłoki, tłoki. Wiem, co to tłok.
Wiesz co to tłoki?
To są tłoki.
O, brawo.
Pierwszy tłok.
Tylko musisz obrócić chyba silnik, wiesz?
No. No, no. To jest pierwszy tłok. To jest pierwszy. Pyk. Drugi.
To jest moje. No, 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 brawo.
A bez tłoków nie pojedzie.
No nie. <laughs>
Tłoki. A po co są tłoki w ogóle?
Tłoki napędzają silnik.
A, to wiele znaczy.
No.
To może pomówmy sobie z widzami coś.
Pomówmy sobie z widzami. Wojciech składa silnik, próbuje trafić tłokiem numer 3.
No.
Teraz będzie próbował trafić tłokiem numer 4. Za chwilę przyjdzie przy... No, teraz musisz obrócić silnik.